Wyobraź sobie na chwilę, co naprawdę dzieje się, gdy oddajemy ostatnie tchnienie. Czy to bezkresna pustka, czy coś, co przekracza wszystko, co znamy? Prawda jest taka, że śmierć, ta niepokojąca tajemnica, skrywa obietnicę, którą niewielu w pełni rozumie. To, co Biblia mówi o tym, co nas czeka, jest tak przełomowe, że może na zawsze zmienić nasze podejście do życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaki jest twój wieczny los? W tym filmie zagłębimy się w Pismo Święte, aby odkryć, co Bóg przygotował dla tych, którzy Go kochają. Ponadto dowiemy się, jak wybory, które podejmujemy teraz, mają wieczne konsekwencje. Jeśli kiedykolwiek myślałeś o sensie życia, wieczności lub odczuwałeś lęk przed nieznanym, to jest moment, aby poznać Boży plan. Jeśli ten temat dotknął twojego serca, zasubskrybuj teraz kanał i zostaw komentarz. Chcę żyć z nadzieją na wieczność. Myśl o tym, co dzieje się po śmierci, zawsze otaczał tajemniczy mrok, który przenika pokolenia. Ludzie od zarania dziejów pytają, czy to ostateczny koniec, czy chwalebny początek. Biblia mówi o obietnicy wieczności, czymś, co przekracza naszą ludzką wyobraźnię. W końcu poszukiwanie odpowiedzi na pytania o życie po śmierci budzi nie tylko ciekawość, ale także pragnienie zrozumienia prawdziwego sensu życia tutaj, na ziemi. Wielu odczuwa dyskomfort, gdy rozmowa schodzi na temat śmierci, jakby to była rozmowa zarezerwowana na mroczne chwile. Ale co ciekawe, Jezus Chrystus mówił o życiu wiecznym z niemal namacalną nadzieją. W Ewangelii Jana, rozdziale czternastym, wersecie drugim zapewnia: W domu mego Ojca jest wiele mieszkań. Wyobraź sobie miejsce przygotowane specjalnie dla ciebie, gdzie śmierć nie ma ostatniego słowa. Czy to nie fascynujące? Biblia ujawnia, że los każdego człowieka zależy od decyzji, które podejmujemy dzisiaj. Ale czy wszyscy rozumieją, jak ważne to jest? Apostoł Paweł pisze w liście do Rzymian, rozdziale szóstym, wersecie dwudziestym trzecim. Zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie. Czy to nie niesamowite, że wieczne przeznaczenie jest już określone, ale możemy mieć wpływ na to, jakie ono będzie? Niektórzy postrzegają śmierć jako portal, przejście do innego wymiaru. I rzeczywiście Pismo Święte używa bogatych metafor, aby opisać to przejście, jak głęboki sen czy nowe narodziny. Chrześcijańska wizja nie jest wizją bezkresnej pustki, ale nowej rzeczywistości. Jak to wpływa na nasze codzienne decyzje i nadzieje? Co myślisz o idei, że śmierć może być początkiem czegoś o wiele większego i nieopisanego? Podobnie Salomon napisał w księdze Koheleta, rozdziale dwunastym, wersecie siódmym.
Proch wróci do ziemi, jak nią był, a duch powróci do Boga, który go dał. Te słowa dają wgląd w biblijną perspektywę ludzkiego ducha. Ale jak to łączy się z obietnicami Jezusa? Pytanie, które pozostawia przestrzeń na głębokie refleksje i chęć lepszego zrozumienia. Trzeba również wspomnieć, że istnieje wiele poglądów na to, co nas czeka, ale Biblia nie przestaje podkreślać Bożej sprawiedliwości. Jezus jasno powiedział, że nastąpi rozdzielenie jak ziarno od plew. To rodzi pytanie. Skoro każda dusza ma zaplanowaną wieczność, dlaczego tak wielu ludzi żyje tak, jakby liczył się tylko dzień dzisiejszy? To refleksja, która zaprasza nas do zastanowienia się nad wiecznością. Nie da się zaprzeczyć, że życie tu jest tymczasowe, ale obietnica dotyczy czegoś wiecznego. Ten kontrast zmusza nas do przemyślenia naszych priorytetów, jak w przypowieści o głupim bogaczu, który gromadził bogactwa, nie myśląc o przyszłości. A co jeśli to przypomnienie, by rozważyć nasze wybory? Co naprawdę liczy się na końcu? Te pytania prowadzą nas do kolejnego punktu, gdzie nadzieja spotyka się z wiarą. Obietnica życia wiecznego jest jednym z fundamentów chrześcijańskiej wiary, ale czy wszyscy rozumieją, co to naprawdę oznacza? Jezus w swoich naukach nie tylko mówił o niekończącej się egzystencji, ale o pełnym życiu u boku Ojca. W Ewangelii Jana, rozdziale trzecim, wersecie szesnastym czytamy: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To otwarte zaproszenie, ale wymaga kroku wiary. Koncepcja wieczności może wydawać się abstrakcyjna, ale Biblia czyni ją czymś osobistym. Wyobraź sobie nieskończoną relację z Bogiem, gdzie każda łza zostanie otarta, a pokój będzie wiecznie panował. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, werset czwarty, mówi o tej przyszłości poruszającymi słowami: otrze z ich oczu wszelką łzę. Jaka to niezwykła nadzieja! A jak żyć teraz, w świetle tej obietnicy? Może tajemnica tkwi w pielęgnowaniu wiary, która przemienia. Myśląc o życiu wiecznym, jesteśmy również prowadzeni do zastanowienia się nad jakością naszego życia tutaj. Jezus nie obiecał jedynie przedłużonej egzystencji, ale pełne, celowe życie. Kiedy powiedział, a przyszedłem, aby mieli życie i mieli je w obfitości, Ewangelia Jana, rozdział dziesiąty, werset dziesiąty, pokazał nam, że wieczność zaczyna się teraz, w sposobie, w jaki żyjemy i jak nawiązujemy relacje z Bogiem i innymi ludźmi. Ta obietnica wpływa bezpośrednio na to, jak postrzegamy cierpienie i trudności. Jeśli czeka nas życie wieczne, to obecne trudności nabierają nowej perspektywy.
Paweł w drugim liście do Koryntian, rozdziale czwartym, wersecie siedemnastym pisze: Nasze lekkie i przemijające uciski przynoszą nam niewysłowioną obfitość chwały wiecznej. Jakże inaczej można patrzeć na problemy przez pryzmat tej nadziei? Jednak warto pamiętać, że ta nadzieja to coś więcej niż słowa. To siła, która może kształtować nasze postawy. Życie z myślą o wieczności ma również wpływ na nasz charakter. Jezus wezwał swoich naśladowców, by żyli w sposób prawy i pełen miłości, ponieważ Królestwo Boże zaczyna się w nas. Pomyśl o idei bycia światłem, które wskazuje na coś większego, coś wiecznego. Małe akty dobroci i współczucia stają się ziarnami chwalebnej wieczności. Ile razy jednak zapominamy o tym w codziennym biegu. Kolejnym istotnym punktem jest to, że tej obietnicy nie możemy zdobyć własnymi zasługami. Zbawienie to dar, coś, co Bóg ofiaruje z łaski. List do Efezjan, rozdział drugi, wersety ósmy i dziewiąty mówi: Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to nie pochodzi od was, lecz jest darem Boga. To przypomina nam, że choćbyśmy się starali, nasza wieczna pewność wynika z zaufania do tego, co Chrystus już uczynił. Jak to zmienia naszą wdzięczność? Rozważając życie wieczne, pojawia się pytanie, jak wpływa ono na nasze obecne priorytety? Jeśli wiemy, że czeka nas coś wiecznego, jak to kształtuje nasze codzienne decyzje? To refleksja, która prowadzi nas do kolejnego punktu, gdzie zgłębiamy Bożą sprawiedliwość i wieczne konsekwencje naszych wyborów. Biblia jasno mówi o dniu sądu, wydarzeniu, podczas którego każdy będzie musiał zdać sprawę ze swojego życia. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, wersety trzydziesty pierwszy i trzydziesty drugi, opisuje Jezusa oddzielającego owce od kozłów, symbolizując Bożą sprawiedliwość, której wielu się boi lub ignoruje. Nie jest to groźba, ale przypomnienie o tym, jak wielką wartość mają nasze wybory. Czy wyobrażałeś sobie, jak to będzie stanąć przed tronem Boga, gdy całe twoje życie zostanie ujawnione? Koncepcja Bożej sprawiedliwości jest jednocześnie budząca lęk i trudna do zrozumienia. Bóg jest sprawiedliwy, ale też miłosierny. Ta dwoistość rodzi ważne pytania. Jak miłujący Bóg może karać? Jednak Biblia przypomina, że On pragnie, by wszyscy się nawrócili i żyli. Drugi list Piotra, rozdział trzeci, werset dziewiąty mówi: Pan nie zwleka z wypełnieniem obietnicy, ale okazuje cierpliwość, nie chcąc, aby ktokolwiek zginął. Jak to zmienia nasze rozumienie miłości i napomnienia? Sąd ostateczny podkreśla również powagę grzechu. Współczesny świat często bagatelizuje lub relatywizuje to, co jest dobre i złe, ale Biblia stanowczo przypomina, że istnieją wieczne konsekwencje.
Apokalipsa, rozdział dwudziesty, werset piętnasty mówi: Kto nie został zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora ognia. Nie chodzi o wzbudzanie strachu, ale o ostrzeżenie przed koniecznością życia w prawości i czujności. Jak nasze czyny odzwierciedlają nasze zobowiązanie wobec Boga. Dobrą nowiną jest to, że Jezus przyszedł, aby dać nam szansę uniknięcia sądu. Wziął na siebie karę, na którą zasłużyliśmy. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci, werset piąty mówi: On został przebity za nasze grzechy. Krzyż nie jest tylko symbolem religijnym. To punkt zwrotny w naszym życiu. Jeśli zrozumiemy to w pełni, jak możemy dalej żyć tak samo? Myśl, która zaprasza do przemiany. Rozmyślanie o Bożej sprawiedliwości może budzić stare lęki, ale również nową cześć. Często myślimy o sprawiedliwości jako o karze, ale Bóg pragnie odnowy. Będzie sądził sprawiedliwie, ale Jego pragnieniem jest zbawienie. Może to zaproszenie, by zastanowić się nad tym, jak obchodzimy się z przebaczeniem, zarówno tym, które otrzymujemy, jak i tym, które ofiarujemy. W końcu, jeśli Bóg jest sprawiedliwy i pełen łaski, jak powinniśmy żyć w świetle tej prawdy? Ten temat porusza również ważną kwestię. Czy nasze dobre uczynki mają znaczenie? Nie jesteśmy przez nie zbawieni, ale wiara bez uczynków jest martwa, jak mówi Jakub. Jeśli nasze czyny są odzwierciedleniem tego, w co wierzymy, to czynienie dobra jest naturalną częścią naszej duchowej drogi. Wyobraź sobie wpływ życia poświęconego ukazywaniu Bożej sprawiedliwości i miłości. To sposób, aby być żywym świadkiem czegoś wiecznego, zaproszeniem, które rozbrzmiewa w każdej naszej decyzji. Wreszcie myśl o sądzie ostatecznym przypomina nam, że życie nie jest serią wydarzeń bez znaczenia. Każda chwila ma swój cel, każda decyzja wagę. Wieczność jest tuż za progiem, a Boża sprawiedliwość skłania nas do poważnej refleksji nad teraźniejszością. To prowadzi nas do kluczowego punktu. Wieczne przeznaczenie duszy i roli, jaką nasze dzisiejsze wybory odgrywają we wszystkim. Dusza ludzka według Pisma Świętego jest nieśmiertelna i cenna w oczach Boga. Od samego początku zostaliśmy stworzeni z wiecznością w sercu. Salomon w Księdze Koheleta, rozdziale trzecim, wersecie jedenastym, napisał, że Bóg włożył wieczność w serce człowieka. To spostrzeżenie skłania nas do zastanowienia, co dzieje się z duszą po opuszczeniu tego świata. To nie kwestia fikcji czy mitu, ale prawda, która porusza nasze najgłębsze wnętrze. Los duszy to temat budzący zarówno lęk, jak i nadzieję. Jezus nauczał o dwóch drogach, jednej prowadzącej do życia wiecznego, a drugiej do zatracenia.
Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy, werset trzynasty, ostrzega: szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby, co oznacza wybrać wąską ścieżkę. Nie jest łatwa, ale jest pełna nagrody. Życie z celem, naśladowanie Chrystusa nie ogranicza się do rytuałów. To codzienne zobowiązanie, które wpływa na nasze wieczne przeznaczenie. Niebo jest często opisywane jako miejsce pokoju i niewyobrażalnej radości, gdzie nie ma już cierpienia ani bólu. Wyobraź sobie miejsce, gdzie sam Bóg ociera każdą łzę, gdzie nie ma już żałoby ani straty. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, werset czwarty, opisuje tę wizję z niezwykłym pięknem. Ale jest to również miejsce zarezerwowane dla tych, którzy wybrali naśladowanie baranka. Jak to inspiruje nas do życia godnego takiej nadziei? Z drugiej strony, piekło przedstawiane jest jako miejsce oddzielenia od Boga, rzeczywistość, którą wielu woli ignorować. Jednak Jezus mówił o piekle więcej niż jakakolwiek inna postać biblijna, aby nas ostrzec. W Ewangelii Marka, rozdziale dziewiątym, wersecie czterdziestym ósmym, opisuje je jako miejsce, gdzie robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie. Ta wizja budzi poczucie pilności. Nasze wybory dziś mają ogromne znaczenie. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że wieczność jest stawką? Idea wiecznego przeznaczenia podnosi również pytania o sprawiedliwość i miłosierdzie. Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął, ale wybór należy do nas. To równowaga, która rzuca wyzwanie naszemu rozumieniu. W Księdze Powtórzonego Prawa, rozdziale trzydziestym, wersecie dziewiętnastym Bóg mówi: Kładę dziś przed Tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz więc życie. To pokazuje naszą wolną wolę i miłość Boga, który pragnie, abyśmy dokonali właściwego wyboru. Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałeś? Wielu uważa, że wystarczy prowadzić moralne życie, ale Biblia jasno stwierdza, bez Chrystusa nie ma zbawienia. Jezus powiedział w Ewangelii Jana, rozdziale czternastym, wersecie szóstym, Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Nie chodzi o to, by być dobrym, lecz o to, by być odkupionym. Jak to wpływa na sposób, w jaki żyjemy? Nasza dusza zasługuje na coś więcej niż przypadkowość. Zasługuje na cel i świadome decyzje. Ostatecznie los duszy to temat, który skłania nas do duchowej konfrontacji. Życie szybko przemija, ale dusza jest wieczna. Jak możemy mieć pewność, że jesteśmy na właściwej drodze? Następny punkt prowadzi nas do rozważenia znaczenia zmartwychwstania i tego, co ono oznacza dla przyszłości każdego wierzącego. Zmartwychwstanie Jezusa jest sercem wiary chrześcijańskiej, wydarzeniem, które zmieniło historię i obiecuje również przemienić przyszłość każdego wierzącego. Paweł w pierwszym liście do Koryntian, rozdziale piętnastym, wersecie dwudziestym oświadcza: Tymczasem Chrystus rzeczywiście zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Skoro Chrystus pokonał śmierć, to znaczy, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem czegoś chwalebnego. Jak to kształtuje nasze spojrzenie na to, co znaczy naprawdę żyć? Idea zmartwychwstania niesie ze sobą obietnicę odnowy. Wyobraź sobie ciało, które nigdy więcej nie czuje bólu, gdzie słabość ustępuje miejsca sile, a śmiertelność nieśmiertelności. To właśnie opisuje Paweł w tym samym rozdziale. To, co jest zasiane w słabości, powstaje w mocy. Zmartwychwstanie to nieodległy sen, ale obietnica, którą Chrystus zapewnił, pokonując grób. A gdyby ta prawda była żywa w naszych sercach każdego dnia? Pomyśl również, co oznacza życie z nadzieją. Dla tych, którzy stracili bliskich, zmartwychwstanie przynosi pocieszenie. Pewność, że śmierć nie ma ostatniego słowa, to ulga, jaką może dać tylko wiara. Sam Jezus powiedział do Marty, zanim wskrzesił Łazarza: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Ewangelia Jana, rozdział jedenasty, werset dwudziesty piąty. Jeśli Chrystus jest życiem, to nasza przyszłość z Nim jest pełna światła, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Jaki wpływ ma to na sposób, w jaki radzimy sobie z naszymi stratami? Nowe życie obiecane w zmartwychwstaniu wzywa nas również do przemiany już teraz. Jeśli wierzymy, że będziemy żyć wiecznie z Chrystusem, nasze obecne życie powinno odzwierciedlać tę rzeczywistość. List do Kolosan, rozdział trzeci, werset pierwszy, napomina: Jeśliście więc razem z Chrystusem powstali, szukajcie tego, co w górze. To oznacza, że nie możemy żyć tak, jakby ten świat był wszystkim, co istnieje. Nasze priorytety, marzenia, a nawet troski powinny być kształtowane przez perspektywę wieczności. Moc zmartwychwstania nie jest tylko czymś, co dotyczy przyszłości. Objawia się już dziś, w tym, jak pokonujemy trudności i doświadczamy Bożej łaski. Jeśli Jezus pokonał śmierć, to ma też moc nad każdą trudną sytuacją, z którą się mierzymy. To zwycięstwo inspiruje nas, by nie poddawać się. Paweł pisze w liście do Rzymian, rozdziale ósmym, wersecie jedenastym, że jeśli mieszka w was duch tego, który wskrzesił Jezusa z martwych, to ten, który wskrzesił Chrystusa, ożywi wasze śmiertelne ciała. Jak ta obietnica wzmacnia naszą wiarę? Zmartwychwstanie redefiniuje również nasze podejście do misji. Jeśli życie nie kończy się w grobie, każdy moment ma wieczne znaczenie. Jak możemy wykorzystać nasze życie, by zrobić różnicę wokół nas? Dzielić się nadzieją zmartwychwstania staje się pilnym i cennym powołaniem. W końcu, jeśli wierzymy, że Jezus powstał z martwych, jak możemy nie ogłaszać tej dobrej nowiny? To zaproszenie, by być posłańcami życia, które nigdy się nie kończy.
Gdy zagłębiamy się w prawdę o zmartwychwstaniu, zaczynamy myśleć o naszym niebiańskim dziedzictwie. Jak to będzie żyć na wieki z Chrystusem? Następny punkt przybliży nam tę chwalebną rzeczywistość i to, co Biblia objawia na temat nieba. Niebo jest obietnicą Boga, która porusza serca wszystkich wierzących. Biblia opisuje je jako miejsce pokoju, gdzie nie ma miejsca na cierpienie. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, werset czwarty, ukazuje cudowny obraz. I otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie. Wyobraź sobie przestrzeń, w której nie ma bólu, smutku ani strachu, a jedynie chwalebna obecność Boga. Czy to nie niezwykła wizja? Ta chwalebna rzeczywistość skłania nas także do myślenia o tym, jak będzie zamieszkiwać w domu Ojca. Jezus w Ewangelii Jana, rozdziale czternastym, wersecie drugim, powiedział, że przygotował dla nas wiele mieszkań. Wyobraź sobie wieczny dom, gdzie każdy szczegół został stworzony z miłością. To nie jest odległa utopia, ale żywa obietnica. Jak to zmienia nasze podejście do obecnych zmagań? Jeśli niebo nas oczekuje, to coś większego od każdej trudności jest przed nami. Obecność Boga będzie największą nagrodą. Mojżesz pragnął zobaczyć Bożą chwałę, ale w niebie będziemy otoczeni nią nieustannie. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, werset dwudziesty trzeci mówi, że chwała Pana oświetla Nowe Jeruzalem i nie będzie potrzeby słońca ani księżyca. Czy pomyślałeś kiedyś o życiu w miejscu, gdzie światło Boga przenika wszystko? Ta obietnica to nie bajka, ale nadzieja, która podtrzymuje wiernych w wytrwałości. Dodatkowo, niebo będzie miejscem ponownego spotkania. Jak często tęsknimy za tymi, którzy odeszli? Biblia obiecuje, że w wieczności wierzący będą razem, świętując zwycięstwo Chrystusa. To jak niebiańska uczta, gdzie nigdy więcej nie będzie pożegnań. Przypomnij sobie, że Abraham, Izaak i Jakub żyją przed Bogiem, jak nauczał Jezus. Jaka to pociecha wiedzieć, że rozstanie jest tylko tymczasowe. Piękno nieba wyzwala w nas także pragnienie życia z oczekiwaniem. Paweł napisał w liście do Filipian, rozdziale trzecim, wersecie dwudziestym, że nasza ojczyzna jest w niebie, skąd też oczekujemy Zbawiciela. Jeśli jesteśmy obywatelami nieba, to ten świat jest tylko przystankiem. Jak ta wizja zmienia sposób, w jaki inwestujemy nasz czas i talenty? Żyjemy jak pielgrzymi, zmierzając ku czemuś większemu i wspanialszemu. Myśląc o niebie, powinniśmy również zastanowić się nad otwartym zaproszeniem.
które Bóg kieruje do wszystkich. On pragnie, aby nikt nie został pozbawiony tego wiecznego dziedzictwa. Jednak każdy musi samodzielnie podjąć decyzję, czy to zaproszenie przyjąć, czy odrzucić. Wyobraź sobie niebo jako miejsce pełnej wspólnoty z Bogiem, gdzie wszystko zostaje odnowione. Ta perspektywa może już teraz przemieniać nasze serca, wypełniając nas wdzięcznością i celem. Niebo przypomina nam również, że przyszła chwała przewyższa wszystko, czego doświadczamy tutaj. W liście do Rzymian, rozdziale ósmym, wersecie osiemnastym, Paweł pisze: Utrapienia teraźniejsze nie są godne porównania z chwałą, która ma się w nas objawić. Ta nadzieja przygotowuje nas do kolejnego kluczowego punktu, roli wiary, gdy czekamy na wieczność. Wiara to fundament, który trzyma nas mocno, gdy oczekujemy Bożych obietnic. List do Hebrajczyków, rozdział jedenasty, werset pierwszy, definiuje wiarę jako pewność tego, czego się spodziewamy, przeświadczenie o tym, czego nie widzimy. Żyjemy w świecie pełnym rozproszeń i wyzwań, które mogą zachwiać naszymi przekonaniami, ale wiara to fundament, który pozwala nam trwać. Jak możemy wzmacniać naszą wiarę, oczekując wieczności? Apostoł Paweł zachęca nas, byśmy żyli przez wiarę, a nie przez to, co widzimy. Wiedział, że nasze naturalne spojrzenie jest ograniczone, ale wiara daje nam perspektywę, która sięga dalej. Drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset siódmy mówi: bo w wierze, a nie w oglądaniu pielgrzymujemy. Życie w ten sposób jest trudne, ale także głęboko przemieniające. Wyobraź sobie, jak stawiałbyś czoła trudnościom życia z pewnością, że Bóg panuje nad wszystkim, a wieczność jest rzeczywistością. Wiara inspiruje nas również do życia z celem i intencjonalnością. Jeśli wiemy, że nasze życie to coś więcej niż tylko dni spędzone tutaj, każda chwila staje się cenna. List do Hebrajczyków, rozdział dwunasty, werset pierwszy, wzywa nas, abyśmy biegli wytrwale w wyścigu, który jest przed nami, patrząc na Jezusa. Ten bieg nie jest łatwy, ale wiara pomaga nam skupić się na ostatecznej nagrodzie, niezależnie od przeszkód. Podróż w wierze jest pełna wzlotów i upadków, ale Bóg obiecuje, że będzie z nami na każdym kroku. Księga Izajasza, rozdział czterdziesty pierwszy, werset dziesiąty, przypomina: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. To obietnica, która wciąż nas upewnia, że nie jesteśmy sami. W chwilach zwątpienia możemy znaleźć schronienie w Słowie Bożym, które wzmacnia i odnawia naszą nadzieję. Jak to zmienia naszą reakcję na trudności? Wiara ma również wymiar wspólnotowy. Wędrujemy tą drogą z innymi wierzącymi, wspierając się nawzajem i budując swoją wiarę. Biblia podkreśla, jak ważne jest, aby nie zaniedbywać wspólnych spotkań, jak mówi list do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty piąty.
Bycie częścią społeczności wierzących pomaga nam skoncentrować się na tym, co naprawdę się liczy i przypomina, że jesteśmy częścią czegoś większego, wiecznej rodziny. Wiara to codzienna praktyka. Nie jest to coś, co możemy zachować tylko na trudne chwile. Musi być pielęgnowana na co dzień. Modlitwa, czytanie Słowa Bożego i rozważanie Bożych obietnic to sposoby na utrzymanie wiary żywej. Wyobraź sobie, jak zmieniłoby się twoje życie, gdybyś uczynił wiarę stałym nawykiem, soczewką, przez którą patrzysz na wszystkie sytuacje. Gdy nasza wiara jest silna, żyjemy w poczuciu pewności, że nic nie jest w stanie nas oddzielić od miłości Bożej. Na koniec wiara daje nam odwagę, by czekać na wieczność z nadzieją, bez lęku. Jest tarczą, która chroni nas przed wątpliwościami i niepewnością, jak opisuje Paweł w liście do Efezjan, rozdziale szóstym. Z tą nadzieją patrzymy w przyszłość z ufnością, wiedząc, że najlepsze dopiero przed nami. Co możemy zrobić, aby podtrzymać ten płomień? To pytanie skłania do refleksji, gdy przygotowujemy się na chwalebną przyszłość z Chrystusem. Zbliżamy się do końca tej refleksji o tym, co nas czeka po śmierci i mam nadzieję, że te biblijne prawdy dotknęły Twojego serca. Boża obietnica jest jasna. Wieczność to nie tylko odległe pojęcie, ale rzeczywistość, która wpływa na nasze życie już teraz. Myślenie o niebie, sądzie ostatecznym i wiecznym życiu z Chrystusem skłania nas do życia z celem, szukając woli Bożej w każdej chwili. A ty? Jak żyjesz, wiedząc, że wieczność czeka? To wezwanie do ponownego przemyślenia naszych priorytetów, wyborów i relacji z Bogiem oraz innymi. Czy naprawdę jesteśmy gotowi na spotkanie ze Stwórcą? To pytanie, na które tylko ty możesz odpowiedzieć w modlitwie i refleksji. Dziękuję Ci z całego serca za poświęcony czas na ten ważny temat. Twoja uwaga i pragnienie zrozumienia Bożego planu są bezcenne, a ja czuję się zaszczycony, że mogłem to z Tobą dzielić. Jeśli to przesłanie przyniosło Ci jasność lub poruszyło Twoje serce, zachęcam Cię do subskrybowania kanału, polubienia i udostępnienia go bliskim. Wspólnie możemy szerzyć nadzieję, jaką daje nam Słowo Boże. Na koniec pozostawiam Ci błogosławieństwo. Niech Bóg prowadzi Twoje kroki, napełnia Twoją duszę pokojem i wzmacnia Twoją wiarę, gdy czekasz na to, co On przygotował. Do zobaczenia w kolejnym materiale, a niech Pan obficie błogosławi Twoją duchową podróż.